No i trzy, dwa, jeden, fight! No i faworytem w tej walce jednak jest Focik, ale tu obaj zawodnicy źle wystartowali, więc już nie będzie upomnienia. Mówiłem dwa razy schody, a nie raz. Ale obaj żeście popełnili błąd, więc tu żadnych powtórek nie będę robił. No i tu Andorek na high groundzie, no o ile mówię, że Focik jest według mnie, ale to subiektywnie ujmując faworytem, o tyle Andorka bym nie skreślał. Andorek już nie jest taki chujowy, jaki był kiedyś, jaki był przed swoją walką z Racuchem, a też przegrał z Aksonierem, który był akurat mocnym rywalem. E, wcześniej Andorek walczył z Wektorem, który wtedy był trochę lepszy niż na swoich dwóch kolejnych walkach, które przegrał. Wektor ma rekord ujemny, więc tym lepsza miała być ta jego walka z Andorkiem. Wektor wprawdzie pokonał Andorka w ich pierwszej walce, ale potem przegrał najpierw, a tutaj już Andorek zabija Focznika. No i trzy, dwa, jeden, fight! No i tutaj Andorek wygra pierwszą rundę, mogli edytować swoje budowle, bo Focik zapomniał zmienić drużynę, ale skoro to był błąd Focika, Andorek wygrał rundę, no to nie będziemy jej powtarzać, ale za to Focik teraz na high groundzie, chociaż to Andorek na prowadzenie. Wtedy mówiłem o Wektorze, który w swojej debiutanckiej walce pokonał Andorka, to była wówczas druga walka Andorka, ale potem z kolei Wektor wszystkie swoje walki przegrał. Najpierw z Aksonierem, który pokonał także Andorka, a potem Wektor przegrał na tej samej gali, na której Focik przegrał swoją ostatnią walkę, Wektor wtedy przegrał z Zadymciem. To była marcowa gala Fame Fight jedenaście. Zresztą już ani Wektora, ani Zadymcie na Fame Fightach nie ma, więc to dwóch wa- dwa, to była taka walka dwóch byłych zawodników moich gal.
Kurwa.
Dwóch takich poniekąd weteranów, szczególnie w przypadku Zadymcia, bo ten tych walk miał sporo, chyba z sześć, jeśli dobrze pamiętam, ale to nie jego walka, więc już takich szczegółów nie sprawdzałem. No i teraz trochę inny przebieg, no już nie mogę edytować swoich budowli, nagle Focik jest na high groundzie, Andorek pod nim, no nie chcę roztrwonić prowadzenia, nieraz już się zdarzało, że ludzie, którzy wygrywali pierwszą rundę, przegrywali. Może będzie dzisiaj tiebreak, zobaczymy. I ta walka jest na ostatnią chwilę nagrywana, ja na, nawet zdążyłem ogłosić tę walkę w trailerze, nie mając jej nagranej, ale stwierdziłem, że akurat wierzę zawodnikom na słowo, że ją nagramy. No i oto nagrywamy, bo ta walka nagrywana jest dwudziestego piątego lipca, premiera gali trzydziestego, czyli za pięć dni, bo w sobotę w tym tygodniu, a mamy y, chyba po...
O, a ja trzydziestego jadę na wakacje, więc będę miał co oglądać.
No to super.
Też.
osiemnasta piętnaście, jak coś.
A, no to, no to może zdążę, może zdążę.
No zobaczymy. Jak coś to gala myślę, że z godzinę będzie trwała, to nawet jakbyś nie obejrzał pierwszych walk, to wasza będzie przedostatnia, bo to co-main event.
Kurwa, to nie jest moje w ogóle.
Pogadane, pogadane, to zacznijcie się bić. No akurat teraz się wymienili, jak to powiedziałem, pompami, ale wcześniej była trochę taka pasywna gra i zważywszy na słowo, jakiego użył Focik, to jest, zacytuję, kurwa, o to chyba oberwał, ale też widzimy, że tu obaj się czają na right pick, Andorek też go nie atakuje, no jednak Focik go zabija, mamy jeden do jednego.
Kurwa!
trzy, dwa, jeden, fight! A tutaj do ekipy...
Ale to też obowiązuje taka taktyka, żeby się nie stresować, bo jak się stresuje człowiek, to też coś nie wychodzi.
No, dlatego trzeba być zdeterminowanym i zmotywowanym, ale niekoniecznie przejętym, bo przejęcie może być zbyt radykalną reakcją, tym bardziej, że w końcu jak nawet przegracie, no to nikt was nie zabije, nikt was, no nic was to nie kosztuje, no nie musicie płacić swojemu rywalowi za porażkę, więc też te gale są przede wszystkim w celach rozrywkowych.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Nie umiałem w siebie trafić.
A co tu się stało?
Gdzie...
Zły aim?
No to jest.
Bo nie widziałem.
Jakby gdzie ino nie skoczyłem, to nie umieliśmy w siebie trafić.
<laughs>
Żeby nie było, obaj zawodnicy to są w tej chwili na klawiaturze i myszce, więc tutaj włączony aim assist nie spowodował takiego aima u nich. Andorek kiedyś grał na padzie, no i przegrał trzy swoje walki, a potem dwie kolejne wygrał.
Co się stało? Jak to nie trafiłem? Rozmieniłem w sumie.
Dzisiaj może mieć w końcu po raz pierwszy od momentu debiutu, kiedy przegrał, y, może mieć y, nieujemny rekord. A wygrana z Focikiem bardzo mu pozwoli awansować w rankingach. To jeszcze nie wprawdzie do walki z Cytrynem, którego zobaczymy w sierpniu.
Nie no, ja pierdolę.
No tutaj mamy mocny komentarz, taki na gorąco w wykonaniu Focznika. I dobra, runda musi się do trzydziestu trzech zakończyć, ale tutaj teraz oberwał Focik, Andorek sprayuje.
Nie, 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 nie! Spierdalaj!
I Andorek go zabija i mamy dwa do jednego dla Andorka.
Nie no, ja pierdolę! No kurwa!
trzy, dwa, jeden, fight. Andorek ma rundę meczową, ale to jeszcze nie jest powiedziane, że ją wygra. No i zobaczymy, bo tu teraz Focik może wygrać tę rundę, wygrał poprzednią to... Znaczy już teraz przed poprzednią, to tu też może. Więc zobaczymy, na czym to się skończy.
Ale wymiana równa.
Ile dostałeś? Niby.
Tyle co ty chyba.
Kurwa, ja dostałem tylko dwadzieścia trzy.
No to tyle samo dostaliśmy.
Kurwa.
Jakoś się tam w palce u nóg musieliście trafić.
Nie, to w jednym, jednym nabojem od tego pompy. Tylko.
No to tak, no bo to są takie chyba mniejsze hitboxy. Tam niż jakby na przykład w klatkę piersiową.
Kurwa.
Wtedy łatwiej jest trafić wszystkimi kulkami.
Tak, to chyba w rękę było, dlatego w kończynę.
Kurwa!
trzydzieści pięć dostał.
Nie, ja to przegram, ja to przegram.
<laughs>
Pamiętaj, co mówiłeś o nastawieniu. Ja... Tutaj trzeba mieć dobre nastawienie. Ci, co myśleli, że przegrają, to przegrywali.
Dobra rada.
I pamiętasz, Focik, wszyscy pamiętamy, jak żeś wtedy tę jedną rundę głupio oddał Amelcik, która wtedy cię zawiła w tej, bo nie wiedzieliście, na czym nokautowanie polega.
Dobra rada jest
Oboje wtedy stanęli.
Bo ja pierwszy raz grałem w Fame Fighty, proszę się ode mnie od...
Nie! A no dobra, pierwszy raz, okej, racja, to była twoja pierwsza walka, zwracam honor.
Tak. Więc proszę się ode mnie odpierdolić. Że ja nie umiem coś. No, no tylko kurwa odpierdol się ode mnie.
No tutaj widzimy, że Focik jest na lekkim high groundzie, przewaga pozycyjna, ale strata rundowa.
Nie, ja spierdalam stąd.
No i się podbudował, tu już jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pięter różnicy, jak nie siedem w sumie.
O nie!
Sześć, siedem
Kurde.
Wiedziałem, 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 że ty wyjdziesz, wiedziałem.
pięter różnicy. A A co, jakąś główkę mu sprzedałeś ze Skara, czy co, bo...
Yy, za osiemdziesiąt dostał.
A, no bo ja niestety nie widzę obrażeń, jakie sobie zadajecie. Na boksach bym widział, ale za to na one v one'ach są większe możliwości budowania. Dlatego jestem zwolennikiem walk one v one'owych.
Kurde, pierwszy strzeliłeś.
Mam to!
Jak?
No i będzie tiebreak.
Ty ci się...
Uwaga, i trzy, dwa, jeden, fight.
Nie. Trafiłem to teraz.
Fight!
No i mamy tiebreak, pierwsza runda meczowa przez Andorka przegrana, teraz już obaj zawodnicy ją mają. Także zobaczymy już teraz to wygra, tu Focik. No trochę wydaje się być technicznie lepszy. Nie wiem jak aimowo.
Bo jest. <laughs>
Aimowo nie wiem jak, bo no nie widzę, za ile się biją zawodnicy, ale tutaj edity są raczej na jego korzyść.
Yy, powiem tak, z Skara na pewno jestem lepszy aimowo od niego.
A z pompy?
Eee, wątpię, wątpię, wątpię. On...
Jak nie, jak nie.
Bo ja ze Skara nie gram, po prostu. Ja wolę z pompy grać, bo więcej obrony zupełnie.
Ale ja mówię, ze Skara jestem lepszy, o to chodzi.
Znaczy, ty nie widziałeś, jak ja grałem w sumie do końca.
No tak, ale...
Dużo sobie nie graliśmy, więc...
Ale dostałeś tak mocno ode mnie wtedy te banie.
No bo już błąd zrobiłem i się wychyliłem.
Jesteście chyba pierwszymi zawodnikami, którzy w trakcie walki gadają ze sobą, bo mnie właśnie wszyscy zawsze się zamykali wtedy.
No to prawda.
Ja musiałem gadać.
Ja, ja lubię, nie, ja, ja go polubiłem, ja z nim będę gadać cały czas. Bo my się nie rozpraszamy nawet.
No to...
No tak, po prostu ten ukrywa się w dwóch boksach, między którymi przechodzi, a ty sobie po high grandzie skaczesz. I w ten sposób już chyba od minuty czy pół nie padł żaden strzał.
<laughs>
Dlatego do czterdziestu po musicie się zabić.
Ale ja nie wiem, jak wyjść tego tego, tego na niego. Za bardzo, bo ja nie potrafię, po prostu budować nie potrafię dobrze.
To gościk z Classic jest zawsze jeszcze.
O.
Dostał dużo!
Kurde, już przegrałem to raczej. A.
Próbuj knockout. Chyba oberwał trochę, czy nie? Czy ma sto na sto?
No już to już nie mam szans.
No zobaczymy, mówił o nastawieniu, wcześniej on, mówiłem też ja. No tutaj Focik może już teraz to wygrać i zabija Andorka.
No nie miałem szans. Szans nie miałem.
Panie i panowie, po tiebreaku walka się rozstrzygnęła, albowiem zwycięzcą, wygrywając rundami trzy do dwóch, zostaje Focznik!